Siema, witam was w kolejnym filmie na kanale Akademia Wygrywania i w dzisiejszym filmie będziemy sobie obstawiać Ligę Narodów. Zagramy dzisiejsze mecze i podam wam typy, które będę grał na jutro, także wydaje mi się, że będzie ciekawie. Dzisiejszy pierwszy mecz już mi wszedł, który zagrałem, tam zagrałem po niskim kursie, bo Macedonia, Bułgaria zagrałem remis lub Macedonia, także Macedonia tam zremisowała, więc jest ok. I Liga Narodów zagramy sobie kupon na dziś i zagramy też kupon na jutro. Więc tak, są fajne kursy, więc kilka po prostu spotkań zagramy tak bardziej hardkorowo. A więc tak, na dziś zagramy sobie pojedyncze spotkania. Izrael, Islandia, tu zagramy powyżej 1,5 bramki i do tego dorzucimy tutaj Grecja wygra lub zremisuje. Kurs mamy 1,75, także gramy taki zakład. I słuchajcie, teraz na Betclicie macie super opcję, bo codziennie są dodawane promocje, na przykład 100% do wpłaty i każdego dnia przez czerwiec takie rzeczy się dzieją, więc warto zarejestrować się i grać. Macie link do rejestracji w opisie, a tutaj wam się wyświetla kod, którego warto jest użyć przy rejestracji, żeby odebrać właśnie te bonusy. Dobra, Serbia, Norwegia. Tu zagramy czysto stóweczka na wygraną Serbii. Szwecja, Słowenia. I tutaj zagramy, na co my tu zagramy? Zagramy tu na po prostu Szwecję, mi się wydaje. Zagramy tu na Szwecję. Kurs 2,31 i zagramy tu za stówkę również. Dobra, kolejnym kuponem będzie Hiszpania, Portugalia. Ja bardziej kibicuję Portugalii, ale to może być ciężkie do zrealizowania, ale zagram, zaryzykuję, to jest ryzykowny typ, mam nadzieję, że wejdzie, więc tak się prezentują moje typy na dziś. 4 kuponiki, zobaczymy jak to posiada. Do wygrania trochę tam jest i przechodzimy na typy na tutaj dzień jutrzejszy. No i tak, Łotwa, Andora, no to Łotwa powinna sobie poradzić, ale różnie może być, więc zagramy powyżej 1,5 bramki, naprawdę fajny kurs. Azerbejdżan, Kazachstan, zagramy podwójną szansę na Azerbejdżan za stówkę, 183 zł na pierwszy kupon. Belgia, Holandia, tutaj niby Belgia ma to wygrać, ale według mnie Holandia weźmie to spotkanie, zagramy również za stóweczkę. Francja, Dania, tu zagramy powyżej 2,5 gola i w tym spotkaniu też zagramy powyżej 2,5 gola, taki złączony będzie kupon z 2 dni za stówkę, ok. Mołdawia, czy wygra? Wydaje mi się, że powinna wygrać, ale zagramy tak bezpiecznie, ale nie, kurs jest dobra, czysta wygrana Mołdawii. Chorwacja, Austria, tutaj klikamy Chorwację. Fajne kursy są na tej Lidze Narodów, także warto sobie zagrać. No i obstawiliśmy trochę kuponów, bo za 700 zł 7 stówek jest w grze, także 8, przepraszam, 8 stówek w grze, więc jeżeli chcecie, możecie obstawić tak samo jak ja. Jutro wam też dodam podsumowanie dzisiejszego dnia i podam wam kolejne typy na sobotę, bo teraz się dzieje naprawdę dużo, dużo fajnych meczy jest co grać, więc chętnie będę obstawiał. Jeżeli chcecie typy, to dużo wcześniej pojawiają się na relacji na Instagramie Akademia Wygrywania, tam wbijajcie odebrać typy. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za obejrzenie, na razie.